Dobra, jestem rusztokrama.
dwudziesty drugi finał w Kościerzynie, pada deszcz, jest mokro, wolontariusze na pewno przemoczeni. Jak to wygląda u was w Kościerzynie?
No rzeczywiście, pogoda nas dzisiaj nie rozpieszcza, ale my oczywiście nie poddajemy się, bo gorące serca potrafią nawet taką pogodę pokonać wszystko, jak to się mówi, przenieść góry. My oczywiście gramy dzisiaj na ratunek dla tych najbardziej potrzebujących, czyli dla najmłodszych, dla dzieci i dla seniorów. I muszę powiedzieć, że zespoły, które oczywiście też występują na scenie po to, aby ta orkiestra mogła istnieć, mogła funkcjonować i przede wszystkim pomagać, rozpędzają te wszystkie złe, burzowe, deszczowe chmury, które dzisiaj tutaj nad Kościerzyną zawisły.
Czy w jakiś sposób ten deszcz wam przeszkodził w organizacji?
No, trudno tutaj powiedzieć, czy przeszkodził w organizacji. Oczywiście nie możemy na scenie wyeksponować wszystkich fantów, które tutaj darczyńcy nasi przekazali do licytacji. Licytacje przez to też pewnie przebiegają troszeczkę mniej e, intensywnie, ponieważ no, ludzie zwyczajnie siedzą w domach. Ale mam nadzieję, że tak jak powiedziałam na początku, my te chmury rozpędzimy, mieszkańcy nasi przyjdą na rynek, nie będą się bać, w końcu nie są z cukru, nie będą bać się deszczu i jak każdego roku ten dwudziesty drugi finał oczywiście również zbierze imponującą kwotę pieniążków na ratowanie życia.
Zbliża się już godzina szesnasta, czy już wiadomo jakąś taką przybliżoną kwotę, czy coś już przeliczono?
Ja takiej kwoty nie znam, być może tutaj nasza księgowa mogłaby coś bliżej powiedzieć, ile tych pieniążków na chwilę obecną jest. Na razie trudno mi coś tutaj o kwotach mówić. Cały czas wolontariusze krążą po terenie, zbierają intensywnie pieniążki. W pierwsze puszki już tutaj do sztabu spływają dziewczyny na bieżąco wraz z pracownikami banku, liczą. Myślę, że za momencik będzie można tutaj naszą księgowość podpytywać, jakie kwoty już w tej chwili zostały zebrane.
Bardzo dziękuję. To wygląda na obecną chwilę.
W tej chwili mamy przeliczonych około czterech tysięcy złotych. Liczenie trwa. Musimy czekać.
Skąd jeszcze czekacie na pieniążki w ogóle? Z jakich miejscowości?
Wolontariusze przychodzą cały czas i oddają puszki. Yy, a później jeszcze ze Skarszew czekamy na pewno, tak? Mariolu? Dziemiany, gminy okoliczne.
Liczenie idzie sprawnie.
Sprawnie, bardzo sprawnie. Mamy pomoc z banku P K O w tym roku. Także
I bardzo fajnie. Bardzo dziękuję.
Mieszkańcy w Kościerzynie w tym roku, pomimo takiej aury pogody niesprzyjającej, są bardzo hojni. Pomimo, jak już mówiłem, kapuśniaczka, zdarzają się pięćdziesiątki, setki.
Czy jesteś w stanie przewidzieć, ile Kościerzyna w tym roku zbierze?
Został przygotowany
Nie, nie mam pojęcia, już zapomniałem, to były bardzo duże liczby, blisko pięćdziesięciu,
W zeszłym roku ile było? No ponad pięćdziesiąt tysięcy.
ponad pięćdziesiąt tysięcy.
Czy w tym roku będzie więcej?
Sądzę, że będzie więcej, bo w tym roku mieszkańcy starają się nadrabiać średnią, że tak powiem.
Ale oprócz tortu są różne zestawy. Jest tutaj
Każdego roku coraz więcej, do końca świata jeden dzień dłużej.
No to jest hojność.
Tak, dokładnie.
Skąd pani ma tyle kasy?
Od pana właśnie, bo pan nam tutaj przyniósł. Już poszedł, tam, o.
To, to całymi workami przynoszą.
Tak, tak.
Ile w tej skarbonce jest najwięcej takiego nominału albo banknotu?
My akurat mamy pięćdziesiąt złotych.
Największy.
Tak.
Ile było pieniążków w zeszłym roku?
W zeszłym roku uzbieraliśmy sto dwadzieścia nasza puszka. Jedna uzbierała tak.
Wasza, wasza puszka, ale w ogólnie w Kościerzynie.
Ogólnie w Kościerzynie, jeju, nie mam pojęcia, wie pan?
Skąd masz tą puszkę?
Mm, z przedszkola Tęczowej Trójeczki.
W jaki sposób w waszym przedszkolu te pieniążki zbieraliście?
Każdy wrzucił i ten, kto wrzucił, ten dostał serce.
A wiesz, po co te pieniążki zbieracie?
Yy, na orkiestrę wielką.
I dla kogo te pieniążki są później przeznaczone?
Yy, wszystkim chorym dzieciom.
Ile jest pieniążków w tej puszce? Pokaż, jak ona jest duża.
Pokaż, jaka jest duża ta puszka.
Pięknie. Ile tam jest pieniążków?
sześćset osiemdziesiąt złotych powiedz.
sześćset osiemdziesiąt złotych.
To jest dużo, czy to jest mało?
Dużo.
Ty, Zosia, już to zaniesiesz, tak?
Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, bardzo pozytywnie, nie, ma, nie mamy żadnych negatywnych zgłoszeń. Policjanci są gotowi, dbamy o bezpieczeństwo wspólnie z innymi służbami. I poza tym włączamy się tutaj w Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy poprzez prezentowanie sprzętu policyjnego, jak i wykonywanych zajęć przez techników kryminalistyki, czyli pamiątkowych odcisków dłoni. I cieszę się to wielkim zainteresowaniem tutaj przybyłych tutaj na rynek.
Pogoda może nam nie sprzyja, ale naprawdę ludzie, kościerzacy, którzy mają gorące serca, przychodzą pod tą scenę, naprawdę są zainteresowani licytacją. Jest to trudniej niż w latach ubiegłych, no bo pogoda nie sprzyja nam, naprawdę jest nie, nie za ciekawie, ale naprawdę ci, którzy na pewno korzystali, bo tak śmiem twierdzić, że korzystali już ze sprzętu, który Wielka Orkiestra Świąteczna Pomocy zakupiła do naszych szpitali i mogli skorzystać z tej pomocy, na pewno są z nami tutaj na dzisiejszy, dzisiaj na dwudziestym drugim finalu w Kościerzynie, są z nami i bawią się na rynku.
Gdzie Hitler i Stalin zrobili to swoje, gdzie wiosna z maliną dotyka.